Witam Państwa ponownie. Dzisiaj powiemy sobie o tworzeniu bajek na potrzeby małych pacjentów oraz opisaniu historii z dzieckiem, które mogą być potraktowane jako forma terapii. To najbardziej praktyczny aspekt pracy. On wynika z tego, że po prostu nie zawsze znajdujemy teksty dostosowane do potrzeb pacjenta. Czasami te problemy są tak bardzo zindywidualizowane, że naprawdę albo mamy do wyboru oprzeć się na tekście jakimś takim bardziej ogólnym, na przykład pracującym na lęku, albo zrobić coś szczegółowego specjalnie dla dziecka. Jednym z takich najbardziej mm, specyficznych tekstów, które pisałam, zindywidualizowanych, do, do, dostosowanych do um, potrzeb, to była bajka na potrzeby pracy z chłopcem, który miał fobię specyficzną dotyczącą guzików. No i ta bajka oczywiście była elementem pracy. Na początek chciałam Państwu, może powiem jeszcze, co chciałabym, żeby było celem naszego dzisiejszego spotkania. Chciałabym, żeby po, po tej części potrafili Państwo napisać tekst bajki terapeutycznej samodzielnie albo z dzieckiem. Ja powiem też o tym, kiedy, po którą formę sięgnąć.